Dobra, dzisiaj dla odmiany porozmawiajmy o czymś poważniejszym. O czym? Czekaj, co to ma być? Dlaczego mamy jedną klatkę na 5 sekund? Cięcia budżetowe. Jakie cięcia budżetowe? Przecież nie mamy żadnego budżetu. Wszystko, co mamy, jest pożyczone. No to cięcia kamery. Kamery? Ja pociąłem, tak, kamerę. Jak? Normalnie? Przypadkiem? No dobra, to był pomysł Żaka. Jacka? Nie Jacka, tylko Żaka. A, to wiele wyjaśnia. A my dlaczego się go w ogóle słuchamy? Bo jest artystą. Dobra, poddaję się. A o czym chciałeś pogadać? O niczym. Odechciało mi się. Ja tam w ogóle nie chciałem uczestniczyć w tym całym show. To dlaczego to robisz? To jest kara za grzechy mojej przeszłości. To niech twoja przeszłość pokutuje, a nie ty. Zająłbyś się tworzeniem lepszej przyszłości, a nie. To co, jak dziś już nic nie robimy, to możemy iść spać? Czemu się mnie pytasz? Nie wiem. Hej, śpisz? Śpię, bo co? Jakoś tak nie mogę zasnąć. Mam natłok dziwnych myśli. Jakich myśli? Jak ktoś się urodził 29 lutego, to obchodzi urodziny tylko co 4 lata? Czy to nie jest smutne? Poza tym, to nie rodzice powinni obchodzić urodziny swoich dzieci zamiast ich dzieci? Przecież te dzieci nic nie zrobiły, a robią sobie co roku urodziny i chcą od wszystkich prezentów. To matka powinna dostawać prezenty na urodziny swojego dziecka za ten wielogodzinny poród zakończony cesarką. Aha. Dobra, śpijmy, bo musimy jutro wstać. Wcześnie? Nie. W ogóle. A. Pomidor. Pomidor. <laughs>
Pomidor jest czerwony.
Pomidor jest czerwony. Możecie się kurwa zamknąć? Wiecie, która jest godzina? Chyba się posikałem. <laughs> Pomidor? Idioci.